O probiotykach mówi się coraz częściej i coraz głośniej. Można usłyszeć chociażby, że jelita są naszym drugim mózgiem, dlatego każdy powinien dbać o nasze dobre bakterie. Mówi się też, że w jelitach zaczyna się odporność, dlatego niemalże każdy powinien suplementować probiotyk. Nauka w tej i w innych dziedzinach rozwija się bardzo dynamicznie. O probiotykach wiemy coraz więcej, ale wciąż zbyt mało. Aktualne i ciekawe informacje właśnie w tym temacie postaram się przedstawić w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Probiotyki. W przeciętnym organizmie żyje od około kilograma do nawet półtora kilograma bakterii. Szacuje się, że ilość bakterii przewyższa ilość naszych komórek w stosunku trzy do jeden. Bakterie są wśród nas i na nas. I nie tylko te złe, ale także te dobre. Czym są probiotyki? Probiotyki to żywe mikroorganizmy, które po podaniu w odpowiednich ilościach przynoszą korzyści zdrowotne osobie, która je przyjmuje. Nie wszystkie środki na rynku, które nazywane są probiotykami, spełniają ramy tej definicji. Dawki oraz przechowywanie. Dawka probiotyku powinna być ustalana na podstawie badań klinicznych. Amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków określa, że powinna być ona zależna od szczepu i podawana w ilości od minimum miliona do nawet dziesięciu miliardów jednostek tworzących kolonię, żeby dawała skutki zdrowotne. Dodatkowo każdy szczep powinien zostać nazwany. Na przykład Lactobacillus jest to nazwa rodzaju, Rhamnosus nazwa gatunku, G G A T T C pięć trzy sto trzy jest to oznaczenie literowo-cyfrowe szczepu. Działanie probiotyku odnosi się zawsze do szczepu, a nie konkretnego gatunku. W praktyce oznacza to, że żeby racjonalnie z nich korzystać, trzeba wiedzieć, jakiego szczepu użyć. Zgodnie z zaleceniami producenta podczas ich przechowywania trzeba zwrócić uwagę na temperaturę, dostęp słońca, a także wilgotność powietrza. Co więcej, niektóre probiotyki powinny być przechowywane w lodówce i należy o tym pamiętać. Kiedy stosować probiotyki? Korzystny wpływ probiotyków zauważalny jest na wielu płaszczyznach. Większość z nas kojarzy działanie probiotyków na zasadzie odbudowy naturalnej mikroflory w momencie stosowania antybiotykoterapii. Ale to tak naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej, bo wykorzystanie probiotyków sięga znacznie dalej. Probiotyki a odporność. Badania nad probiotykami oraz ich wpływem na odporność przynoszą pozytywne wnioski. Jak się okazuje, w coraz to nowszych pracach naukowych zauważalny jest korzystny wpływ właśnie w tej materii podczas stosowania probiotyków.
Jako że z roku na rok coraz więcej notowanych jest przypadków chorób górnych dróg oddechowych w sporcie i nie tylko, to z pomocą przychodzą probiotyki. Stosowanie gatunków Lactobacillus oraz Bifidobacterium w dawkach dziesięć miliardów jednostek tworzących kolonie zmniejszają ryzyko chorób i ewentualnie skracają czas jej trwania, gdy zachorujemy. Warto więc stosować probiotyki właśnie z gatunków Bifidobacterium oraz Lactobacillus w okresie jesienno-zimowym oraz w momencie większego narażenia. Skorzystają na nich także sportowcy. Probiotyki a I B S. Probiotyki mogą zmniejszać objawy zespołu jelita drażliwego. W jednym z badań oceniano wpływ podawania Bifidobacterium longum na występowanie lęku i depresji u pacjentów w zespole jelita drażliwego. W badaniu wzięło udział czterdziestu czterech ochotników, pacjentów z zespołem jelita drażliwego i stosowano u nich przez sześć tygodni albo placebo, albo właśnie wspomniany probiotyk. Jak się okazało, po tym czasie u czternastu z dwudziestu dwóch pacjentów otrzymujących probiotyk odnotowano zmniejszenie nasilenia depresji, a w przypadku placebo było to trzydzieści dwa procent. Stosowanie probiotyku miało więc pozytywny wpływ na zwiększenie czy też polepszenie jakości życia pacjentów, ale to nie wszystko. Wiemy, że chociażby gatunek Lactobacillus szczep Plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V może pomagać osobom z zespołem jelita drażliwego, u których występuje nasilenie biegunek. Probiotyki a otyłość. Otyłość jest ściśle związana ze stanem zapalnym, więc właściwy stan mikroflory i podawanie probiotyków może pomóc w walce z tą chorobą. Niestety na ten moment nie ustalono, jakie konkretnie szczepy mogą pomóc. Sugeruje się jednak, że stosowanie probiotyków, w których są gatunki Lactobacillus oraz Bifidobacterium, może mieć pozytywny wpływ w tej materii. Co więcej, w niektórych badaniach samo podawanie probiotyków bez zwiększenia aktywności fizycznej czy też bez zmian w diecie okazywało się zmniejszać u badanych osób ilość tkanki tłuszczowej. Ale to nie wszystko. Probiotyki mogą działać na różnych płaszczyznach. Tutaj za przykład może posłużyć wspomaganie wątroby, zmniejszanie totalnego, a raczej całkowitego cholesterolu, przeciwdziałanie alergii, wytwarzanie krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, a także mogą zmniejszać częstotliwość pojawiania się biegunek podróżnych w momencie, gdy jesteśmy na różnego rodzaju wyjazdach za granicami naszego kraju, gdzie takie przypadki biegunek są częstsze. Czy wystarczą kiszonki? Wiele osób zastanawia się, czy nie wystarczy zwykłe spożywanie produktów, które są bogate w probiotyki, takich jak kiszonki, kapusta kiszona czy ogórki kiszone lub jogurty i kefiry. Oczywiście są to produkty, które warto dostarczać w naszej diecie, są to produkty zdrowe, aczkolwiek nie spełniają one definicji probiotyku, ponieważ ilość bakterii w nich zawarta jest zbyt mała.
Jak stosować? Probiotyki należy stosować długotrwale, a nie doraźnie, zgodnie z opisem na opakowaniu, zwykle dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Warto spożywać je do posiłku i trzeba pamiętać, żeby nie popijać ich gorącymi napojami. Podsumowując, probiotyki wykazują wiele prozdrowotnych korzyści. Mogą je stosować zarówno osoby zdrowe, jak i te z licznymi schorzeniami. Trzeba pamiętać, żeby dobrać odpowiedni szczep do swojej dolegliwości. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję dla kanału S F D Pro, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!